Over. Ripping through like a missile.
Witam was bardzo kolejnie w serdecznym odcinku z tej strony Gadrin i jest to drugi już odcinek z gry o nazwie The Slender the Arrival. E, ostatnio w tą grę grałem, niestety nie chciałem się więcej grać z powodu takiego, że no niestety troszkę się bałem. Dlatego tak sobie zdecydowałem, że kontynuuję, będziemy teraz kontynuować właśnie tą grę, zbierając wszystkie po kolei kartki e, i przejdziemy e, ten poziom Slendera, ponieważ udało nam się prze-, przejść pierwszy poziom, gdzie musieliśmy po prostu zobaczyć co i jak. Teraz musimy zbie-, zebrać wszystkie osiem, e, kartek. Miejmy nadzieję, że to nie będzie zbyt trudne, ponieważ jeżeli będzie, no to wtedy niefortunnie, to będzie niefortunne trochę, gdyż będę musiał potem grać to ponownie, czego no tak jakby nie chcę, powiedzmy. Ciekawe, jak to w ogóle później będzie wyglądało, nie wiem, może potem będziemy jakieś karabiny, puf, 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 strzelanka, nawalanka i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Chodźmy. Miejmy nadzieję, że ten Slenderman nam się nie pojawi prosto przed twarzą. Jeżeli się pojawi, to mi będzie bardzo przykro, bardzo niemiło. No, a więc chodźmy po kolei, e, do tego samochodu. Może fartem uda nam się zdobyć wszystkie... Gdzie on jest? What the fuck? Czemu? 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 Ale czekajcie, jeszcze raz muszę tutaj wyłączyć coś. Musiałem wyłączyć telewizor, żeby widzieć czas. E, teraz widzę, że jest siedemnasta piętnaście u mnie. Więc o siedemnastej trzydzieści mniej więcej skończymy ten odcinek. Zauważyłem, że chyba inne mapy są za każdym razem, jak zaczynam nową grę. To też jest dosyć ciekawe. Dobra, chodźmy, idziemy szukać tych kartek. Tym razem, no, nie odwracajmy się, bo to jest w sumie taki nie, niezbyt ciekawy pomysł. Czekajcie. Zacznijmy tak jak w tamtym, w tamtym odcinku, czyli zaczniemy od, najpierw od tego budynku. Ponieważ wiem, że właśnie w tym budynku była gdzieś kartka. A nie chcę, żeby, nie chcę spotkać też szczerze Slendermana, że będę miał więcej kartek z takiego powodu, z tego powodu, iż, iż będzie po prostu strasznie. Rozumiecie, o co mi chodzi? A więc weźmy to help me i wychodzimy z tego potwornego miejsca. Ponieważ naprawdę nie mam zamiaru tu się kisić. W sumie <laughs> mówiłem, że będę patrzeć na czas na, na, na telewizorze, ale to chyba nie jest potrzebne z tego powodu, znaczy z uwagi na to, kurczę, ja powtarzam się, nie mogę się powtarzać. Powtarzam się ze stresu. E, ponieważ pokazuje mi po prostu czas tutaj na, na ekranie, czekać nie mogę na razie biegać, bo się zmęczyłem. Spokojnie, powoli, bez stresu, nic takiego strasznego się stać nie może. Slenderman nas jeszcze nie goni, z tego co widzę. A więc możemy spokojnie iść i, i znaleźć pozostałe kartki, tak. I przejść ten potworny poziom nareszcie. Pamiętam kiedyś, opowiem taką historię, może się przez ten czas uspokoję. Kiedyś grałem sobie w taką grę Star Wars Jedi Knight Jedi Academy. I w tym, w tej grze była taka jedna misja, gdzie trzeba było po prostu... E, Gdzie on jest? Dobra, nieważne. E, gdzie trzeba było po prostu znaleźć... E, znaczy była taka misja, gdzie trzeba było odzyskać części statku, ponieważ rozbiłem się na, e, na Tatooine i tam mnie atakował taki potwór i nie wiem czemu, ale... Gdzie on jest? Ale wtedy się cały czas bałem, bo po prostu ten potwór mnie prześladował i... I spadam stąd, bo tu jest Slenderman gdzieś. I mnie prześladował po prostu i strasznie się bałem w tą grę grać. Ale jak przeszedłem ten poziom, nareszcie tak wiecie, tak... Taka ulga była, cały spocony byłem. Ojeju, te czasy dzieciństwa. Niefortunne dzieciństwo, tak. Wiem, że jest tuż za mną, nie ma go. Ale gdzieś musi być. Kurczę, nie, nie, idziemy szukać więcej kartek, nie ma co się poddawać, mamy na razie dwie kartki. Nie, musimy zdobyć dziesięć razy tyle, tak. Co to za ogłoszenie? Tam będzie coś ciekawego. Może Slender... O, w dupę. Gdzie on jest? Dobra, bierzmy tą karteczkę. Gdzie on jest? Nie ma go, ale... A tam jest, tam na drodze sobie stoi. O, już go nie ma. Już zniknął. Tak. Szybki jest. Pojawia się i znika. Co? Myślę, że tu jest zamiast tego drzewa. Aaaa! Co za... Co za... Co za... Co za debil! Czemu mi się tu pojawił przede mną? Tak nie może być. Fuck. Fuck! Nie! Nie, nie. Dobra, spokojnie. Uspokójmy się. Uspokójmy, uspokojmy, uspokój... Nie wiem, jak to powiedzieć, nie wiem. Chodźcie spokojnie. Nie przejmujmy się tym, co się właśnie wydarzyło. Graliśmy dopiero pięć minut. Skupmy się także. Kurde, w tym miejscu już byłem, tak? Tak, w tym miejscu już byłem. I już tu kartkę zdobyłem, a więc chodźmy może teraz tędy. Kurde, boję się szczerze, boję się, ludzie, boję, boję. Gra jest straszna. No powiem wam, że, że postarali się e, w zrobieniu takiej strasznej sobie gry. Kurde, jestem w tym samym miejscu, no. Kurde, nie, nie podoba mi się tam. Ile mam kartek? Ile mam kartek? Mam... M- muszę jeszcze sześć znaleźć, tak? Gdzie on jest? Czemu to jest tak spokojnie? Nie podoba mi się to. Chodźcie tu. Gdzie jest jakieś ogrodzenie? O nie, ogrodzenie jest... A! A, tam jest gnojek. Chodźcie, chodźcie, uciekamy, nie ma co, nie, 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 nie wpadnę w jego pułapkę. Nie, nie zgwałci mnie tym razem, nie tym razem. Co? <laughs> Nie, cii, nic nie powiedziałem.
Dobra, chodźmy jeszcze raz za tą wieżę. Czy cokolwiek to jest. Chodźmy tu głębiej do lasu, tak. Odwróćmy się, zobaczmy, czy go nie ma, nie ma go. Oj, dobrze, w sumie cieszę się z tego powodu, bo jakby tu był, to bym się po prostu zestrał ze strachu. Co? No nie gwarantuję, że już się nie, nie wydarzyło. Eee, o! Namiot i karteczka, kolejna. Pięknie. Przypominam, że im więcej kartek mamy, tym trudniejsze, tym trudniejsze i straszniejsze to się staje. Oj, gdzie on jest? A, tuż przede mną, no okej. <laughs> Czemu nie? Czemu nie? Oj, on cały czas tu za mną jest. Muszę uciekać, muszę... Gdzie tu może być karteczka? No, fuck. Slenderman w poszukiwaniu karte... Wow! Gdzie on jest? Nie dam się złapać. Nie tak łatwo przynajmniej. Aha, on jest tuż za mną. <laughs> Ile mi zostało kartek? Jeszcze pięć muszę zdobyć, tak? U. On jest bez przerwy za mną, tak? To, to w sumie nie jest takie miłe. Czekajcie, chodźcie. Poszukam tych kartek. Będzie fajnie. O, nie ma go za mną. To nie jest dobry znak. Chodźmy tamtędy, bo tam chyba jeszcze nie byłem. Z tego co wiem. <clears throat> więc, więc idziemy, tak. Podróżujmy sobie, zwiedzajmy teren. Czemu nie? O! Jakaś budka. Hmm, nie lubię budek. Budki... O, to jest toalet. What? Gra mi się zawiesiła, what? Gdzie on jest? Aha, tutaj, okej. Okej. Uciekamy! Samochód! Ja byłem tu w poprzednim odcinku, tutaj musi być karteczka. No błagam, powiedzcie, że to jest karteczka. Karteczka, please, be here. Nie ma. Nie ma. Nie ma tu karteczki. Jak to nie ma tu karteczki? To, to gdzie karteczka jest w takim razie? Aaaa! Aaaa! Uciekamy! Nie dajmy się złapać przez tego... Gdzie? Nie! Nie złapiesz mnie! Ucieknę od ciebie! Jestem od ciebie silniejszy, jestem potężniejszy. Moja siła cię rozwali, moja siła cię, cię roz, roz, rozdepcze. O nie. O nie, co to jest? Aaaa! O Boże! Nie! Aaaa! Kurczę! Ostatni raz. Tym razem nam się uda. Tym razem nam się uda zdobyć te kartki.
Co to jest? To jest nam niepotrzebne zupełnie. Idziemy dalej. Ehm, zejdźmy tu z górki. Kurczę, żeby tylko trochę jaśniej było. To by było fajnie, ale nie, musi być ciemno jak w dupie. Musi, bo, bo, pff, bo co, no, no bo co, no, no musi być ciemno, tak? A jest to jedna karteczka, o lol. Ej, widzicie, no, przez moją, przez moją nieuwagę yy, zgubię, zgubiłem prawie jedną karteczkę. Kurde, ale się przestraszyłem, bo to myślałem, że to jest taka kartka. Znaczy taki slenderman sobie stoi. Szybko, szybko, szybko. Tutaj też musi być karta, na pewno. Nie, jestem pewien, że tu gdzieś jest kartka. Musi być, bo w takich miejscach zawsze są kartki. A może oni specjalnie taką miejsce zrobili? Nie dali ci tu kartki tak specjalnie, wiecie, żeby, żeby zmienić tylko was, nie? Też jest taka opcja. Dobra, idziemy, nie ma co. Chodźmy. Jeszcze raz, tu jest toaleta. I coś za mną idzie. Zauważyłem, że te przedmioty są postawione w losowych miejscach. Nie jest zawsze, one nie są zawsze postawione tak samo. To jest dosyć ciekawe, dosyć ciekawe, oryginalne, powiem wam. Kurczę, dziesięć minut nagrałem, tak patrzę na czas, nie mogę się, nie mogę się czekać, aż wreszcie minie te piętnaście minut, żebym mógł zakończyć ten walony, głupi odcinek. Ale oczywiście... O, gdzieś to jest. Bo, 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 bo mi się tak ekran za ten... No, wiecie, czego najbardziej się boję? Że się odwrócę i go nie będzie, potem znowu się obrócę, a on tak przed moją twarzą tak się pojawi. To jest najgorsze właśnie, nie? Nie ma tu karteczki? O, jest. Mamy już trzy na osiem. Pięknie. Jeszcze tylko... Jeszcze tylko pięć. Widzicie, jaka, jaki dobry jestem z matematyki? Kurczę, umiem liczyć do pięciu. Co jest to, co? Dobra, jednak nie jestem. Eee, chodźmy tu, musimy wejść tutaj, bo zapomniałem stąd wziąć karteczki. Kurde, boję się tego momentu. Tego akurat się boję momentu. Dobra, uwaga. Wchodzimy. Powoli. Bez paniki. Tu gdzieś jest kartka. Tylko pytanie, gdzie? Gdzie? Gdzie ta kartka, która tu jest, jest? Hmm. Nie podoba mi się to. Mam wrażenie, że on zaraz tu się pojawi i chyba mam rację. Dobra, uciekamy do tego światła. Idziemy w stronę światła. Ponieważ wbrew pozorom trochę jakoś tak bezpiecznie się czuję, jak idę w stronę światła, wiecie?
O nie, jeep. A na jeepie mam nadzieję, że będzie kartka, bo jak nie... Jest. Idziemy dalej, nie odwracając się. Chodźcie tam. Tutaj też musi być kartka, musi być. Nie wierzę, że nie ma. I mi zostało kartek, chyba jeszcze trzy do zebrania, albo cztery, nie wiem. Tak czy inaczej, ileś mi jeszcze zostało i muszę wszystkie zebrać, jeżeli chcę przejść tą grę. Bo tak. Tą grę akurat da... O nie. Muszę zawrócić. No to zawracamy. Tą grę akurat się da przejść, z tego co wiem. Bo są tu różne poziomy. Co wskazuje na to, że da się tu przejść. W sumie. Yy, nie da się tu wejść. No ty gnoju pieprzony! Czemu mi się pojawiasz zawsze przede mną, jak ja spróbuję od ciebie uciec? To jest, to jest chamstwo, oszustwo. Nie godzę się na takie traktowanie. Idziemy, spadamy stąd. A! Ty gnoju! Nie, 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 uciekamy. Fuck. Fuck. Nie podoba mi się ta gra. Nie! Odwal się ode mnie! Co ja ci takiego zrobiłem? Czemu? Czemu tak się nade mną znęcasz? <laughs> Ja chcę tylko kartki zdobyć, wiecie. No, nic chyba takiego złego nie chcę zrobić. Uff, jakie kartek jeszcze? Muszę znaleźć cztery kartki. Jeszcze cztery kartki. Tu już byłem. Tu już byłem. Więc schodzimy na dół. I... Jesteśmy tu. Nie chcę tu iść. Nie chcę tu iść. Idę gdzie indziej. Tu nie chcę iść. Idę tam. Kiedy słońce wyjdzie wreszcie? Może zaraz wyjdzie. Może dzień się zrobi. Muszę do środka wejść. Muszę wejść do środka. Albo iść w drugą stronę. Pójdę do środka. Ale on tu jest. On tu jest, on za mną chodzi. On mnie widzi. On mnie obserwuje. On wie, że tu szukam kartki. On wszystko wie. On wszystko widzi. On wszystko rozumie. On wszystkiego chce. On chce krwi. On jest wszechmocny. Jego nie da się pokonać. Przed nim nie da się uciec. Trzeba bezcelowo wędrować i szukać kartek. On tak właśnie zabawia się ze swoimi celami. To jest jego fetysz.
W tym momencie nieźle się podnieca. Tylko, tylko dlatego, że znęca się nad takim Gadrinem. I... I zaraz pewnie mnie z- z- przestraszy. Zaraz pewnie się tu gdzieś pojawi. I mnie zabije. Zgwałci. Tam nie pójdę, bo tam jest ślepy co. Siema! Więc chodźmy tu. Tak. Ja wygram tą grę w końcu. Kiedyś ją wygram. Naprawdę. Mówię wam, że kiedyś ja tą grę przejdę. Bo jestem niepokonany. Mnie się nie da z z złapać. Co to jest? Łódka. Łódki są ładne. Lubię łódki. Takie seksowne są. Naprawdę. Wiecie co? Chyba zjem sobie latarkę. A może nie. Latarki nie... Czemu on tu zawsze jest? Gdzie ja jestem? Czemu on za mną chodzi? Chodźmy do światła. Znowu. Ponownie. Światło jest ładne. I ładnie smakuje. Takim karmelem. Jak światło. Lubię światło. Bardzo. To jest mój jedyny przyjaciel. Bo Slenderman mnie nie lubi. Za mną chodzi, a ja próbuję uciec. I on, on chce mnie zabić. I zgwałcić. Bo Slenderman tak, tak lubi robić. Naprawdę. Nie kłamię. Naprawdę. Nie kłamię. Naprawdę. Nie kłamię! Naprawdę! Dobra, Gadrin, uspokój się. Idziemy dalej. Musimy znaleźć te wszystkie karteczki. I wyjść z tej małej dziureczki. <laughs> What? Może jak pójdziemy tam, to uda nam się coś znaleźć. Gdyby nie fakt, że on tu stoi. Jest tuż za mną i mnie goni, chce mnie zgwałcić. Zaraz pewnie przede mnie się pojawi i będzie mnie próbował zgwałcić znowu. Oj, gra mi się zwiesiła. Nie lubię, jak mi się gra zwiesza, bo to znaczy, że zaraz padnę. Łódka, nie no, muszę zawrócić. O, już go nie ma tam, to dobrze. Zawróćmy. Nie dajmy się zgwałcić. Jest tu karteczka, kolejna.
Aha, bo on tu jest, dlatego. Już pięć na osiem kartek. Jeszcze troszkę, jeszcze chwilka. Wytrzymajmy jeszcze chwileczkę. Jeszcze troszeczkę, jeszcze, jeszcze króciutką chwilkę. Proszę. Uda nam się to wygrać. Tak. Przejdziemy tą grę. Przejdziemy ją. Mhm. Uda nam się, naprawdę. Ja bym nigdy nie kłamał. Tylko dlatego, że on się gdzieś pojawia za lasami, nie znaczy, że może mnie złapać, tak? Tak? Chodźmy tędy. Nie, to nie jest dobry pomysł. Tu chyba nic nie ma. Tu, tu już. Kupak. On tam teraz będzie chodzić cały czas. No. Taki z niego kupak. Już, uspokój się, już, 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 dobrze, już dobrze. Spokojnie, spokojnie. Będę tak wędrować i wędrować, aż znajdę te wszystkie kartki. Albo nie zginę. No jedno z tych dwóch. Którą opcję wolicie? Znaleźć wszystkie kartki czy zginąć? No ja, ja generalnie wolę, wolę znaleźć wszystkie kartki. Bo wtedy będzie, wiecie, taki generalny game over, nie? Rozumiecie, o co chodzi? Rozumiecie stan sytuacji? No chodzę w kółko cały czas, no i co mi to daje? Spokojnie. Spokojnie. Czekaj. A bo on tu jest. Huh. Czorza Hubert. Czorza Hubercik mały. Uciekamy stąd. Oczywiście chodząc przy okazji w kółko, bo, bo czemu nie, prawda? Czemu nie? Ej! Kupa. Straszy mnie tylko. Nie no, musi być tu kartka. Nie wierzę, że tu nie ma kartki. Tutaj musi być kartka. Tu jest gdzieś kartka, czekajcie. Szukajmy kartki. Jest! Jest, jest kartka! sześć na osiem, jeszcze tylko dwie kartki. Jeszcze tylko dwie kartki musimy znaleźć. Chodźcie. Znajdziemy te dwie kartki. Znajdziemy je. Ja wam mówię, znajdziemy, chodźcie tam. I tam będą te dwie kartki, naprawdę. Ja, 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 ja... One muszą tam być! Ten budynek znowu. Jedna kartka musi być w tym budynku, to jest, to jest niewykluczone. Znaczy to jest, no. To, to jest wykluczone, że jej nie ma w sumie. Chodźcie do środka jeszcze raz. Szukamy tej kartki. Again. Po raz który? dwudziesty ósmy?
No co? On nawet do budynku potrafi wchodzić. Ale jakim cudem? Pod jakim prawem? Why? Nie mogę jej tu znaleźć. Nie sprawdza się moja technika ukrytego pierdzenia, co? A właśnie, to jest ta rzeczka, w której ostatnio zginąłem. Może to będzie kartka. To nie jest wykluczone. Ale też nie jest powiedziane, prawda? Te drzewa wyglądają jak Slenderman, mnie to wkurza, że te niektóre drzewa wyglądają jak Slendermany. Kurna. Drzewa. Silly trees. Silly, silly trees. Trees. Ach, ten akcent! Kurczę, już ten odcinek dwadzieścia dwie minuty gra. Trwa. A, a ja cały czas próbuję znaleźć te kartki. Jestem, jestem głupi, jakiś szalony. Namiot. Namiot! Już wiemy, gdzie jest ostatnia kartka. Ona jest w tym budynku. Ostatnia kartka musi być w budynku. No idę do tego budynku i szukam po prostu tej kartki. No bez jaj, no. Ona tam musi być, ona tam jest na sto procent. Szybko. siedem na osiem kartek. I do budynku, lecimy, biegniemy. Odwal się ode mnie, Slendermanie. Nie żartuję. Umiem karate. Ej, zgubiłem się. Ten budynek był chyba, ten budynek był chyba tam, prawda? To chodźcie, idziemy do tego budynku. To jest ten budynek? Tak. I tam oczywiście stoi sobie Slenderman. Nie, tak mi się zdawało, że stoi, a jednak nie. Ej, podobno... Podobno to jest prawie niemożliwe, żeby przejść Slendermana. Nie, myślałem, że to już ta kartka jest. Gdzie on jest? Niech mnie nie wnerwia, kurde. A, tu, tuż za mną, no spoko, czemu nie? Eee, nic nie widzę. A! Czekajcie, jeszcze raz, wchodzimy do budynku. Będziemy tak chodzić, aż nie znajdę tej karteczki gównianej. Bo wiem, gdzie ona, że... Ja wiem, jest pewien, że ona tu gdzieś jest, nie ma mowy, że nie ma. Czekajcie. Pytanie tylko, gdzie ona jest? Nie czy jest, tylko gdzie ona jest. O nie. Ślepy zaułek. Takich ślepych zaułków powinno się raczej unikać. A tu? No tu musi być. Ale nie ma. Uciekamy. Kurde, to gdzie ta ostatnia kartka jest w takim razie, jakiej tu nie ma? No nie rozumiem tego, nie ogarniam tej gry, no. What? Karteczko.
Gdzie jesteś? Nie bój się mnie. To ja Gadrin. <laughs> Jestem Gadrinem. <laughs> Ja ci krzywdy nie zrobię. Nie martw się o to. Ja będę miłym Gadrinem. <laughs> Tylko błagam. Pokaż się, karteczko. Gdzie jesteś? Ludzie pewnie widzieliście tę kartkę i będziecie mi w, w komentarzach pisać, ty ją pominąłeś, ona tu była, Gadrin, jak mogłeś ją pominąć? Jak mogłeś być taki nieuważny i głupi i pominąć tą karteczkę? Ja po prostu płakałem przez cały odcinek, że ty jej nie znalazłeś. Gadrin, to wszystko twoja wina, Gadrin. Nie zasługujesz, żeby grać w tą grę. Nie zasługujesz. Hmm. Oh, he's behind me all the time. He's stalking me. Ah. Może gdzieś tu jest ta karteczka? Szajbamen. Hmm. On jest tuż za mną. Jakbym tego nie wiedział. A nie, jednak tu jest. I właśnie zniknął. Hmm. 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 <laughs> Odwal się ode mnie, Slendy. Nie podobają mi się twoje sposoby gwałtu. Są straszne. Wolę swoje, co? Słuchaj, tak mi ten ekran lata, że ja nic nie widzę, Slendy. Weź się opanuj, co? Weź w ogóle. Weź w ogóle! Eee... O, siema. Jakoś ta gra już tak się nie wydaje szczerze straszna. Jak już tak wiecie, się pograło chwilę. Pochodziło się tu i tam. I wiesz, że on jest tuż za tobą. Wcale ta gra nie jest taka straszna. Hmm. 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 A! Nie, tego bym nigdy nie zrobił, co robię? Nie wyłączaj nigdy latarki. No n- No co za sznycel. Czemu nie mogę znaleźć ostatniej kartki? To się nie zgadza z moją aktywnością defa wirtualną, co?
Tak nie może być. Ja się nie godzę na takie rzeczy. No po prostu no... Chcę sobie znaleźć po prostu jedną ostatnią kartkę, tak? Mam dwadzieścia, mam już siedem na osiem, mam jedną kartkę chcę znaleźć, ale nie. Oczywiście Slenderman musi mnie tu zaraz łapać, bo, bo nigdzie nie mogę znaleźć tej walonej kartki, no. Jakby ona nie mogła być w tym budynku pieprzonym, tak? No nie może, no bo, no bo kurczę, no po co tam ma być? W jedynym miejscu, gdzie może być. Po co? Powiedzcie mi, no po co, no? Co tam świeci tak? To jest ten van cały. Ten, co za mną chodzi jak jakiś, kurde, nie wiem, pedofil. No tak, to jest pedofil. Może jest na tym samochodzie, tylko dobrze nie zauważyłem. Może raz będę się śmiać ze swojej głupoty, bo znajdę karteczkę na tym samochodzie. A może nie? A może nie? Idziemy dalej, do przodu się ciśniemy i zaraz tą karteczkę znajdziemy. Tu budynek jest, jeszcze raz do niego wejdziemy. Może uda nam się tam znaleźć tą karteczkę. Bo musi tu być, nie? No nie wierzę, że tu nie ma, no. Musi tu być. Dobra, rozumiem, że jesteś tuż za mną. Rozumiem, tak? Ej, no ale jak to? Nie! Nie! Koniec. Nie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zachęcam was do komentowania, oceniania oraz subskrybowania, jak i zaglądania mojego fanpage'a oraz Twittera i do, i do zaglądania mojego sklepu. Ja kończę tą grę, bo mnie wkurzyła, bo miałem siedem osiem i oczywiście, kurde, nie mogę znaleźć tej pieprzonej kartki w tym budynku, bo po co? No bo po co miała tam być? Dziękuję wam, bardzo dziękuję. Pa, pa.